Moim zdaniem jesteś bardzo dobrą osobą, która potrafi dopasować kogoś. Jak myślisz, jaki facet pasuje do Julii?
Ja jestem typem obserwatora i ja widzę, w jaki sposób ktoś się zachowuje i przez to też mogę ocenić łatwiej, jakie ktoś może mieć potrzeby. E, W związku z tym mi się wydaje, że Julia potrzebuje mężczyzny przede wszystkim starszego od niej, trochę, tak to widzę, takiego, który gdzieś tam e, prowadzi e, biznesy, jest konkretny, ale też jest dla niej bardzo kochany i wydaje mi się, że Julia e, potrzebuje mężczyzny, który jest ugodowy. A Dominik wydaje mi się, że jest takim trochę małym diabełkiem, który jeszcze chce polatać, wlecieć z gniazdka i porobić swoje. Więc tu myślę, że przez to mogły być zgrzyty, tak na moje oko. A ona raczej potrzebuje mężczyzny takiego mocno stąpającego po ziemi, ale takiego, który jednak będzie dla niej ugodowy. Takiego, który zrobi z niej księżniczkę.